Dzień dobry. Dziś witam Was zza kierownicy absolutnie wyjątkowego samochodu. I to wyjątkowego nie tylko w tym sensie, że Toyota się ważyła zrobić coś takiego, ale w ogóle. Otóż jest to Toyota C-HR. I zanim zaczniemy się nabijać z tego jakże seksownego skrótu, akronimu, Bóg wie, miana z tej nazwy, która równie dobrze może być wymawiana jako chrr, to przyjmijmy do wiadomości, że drugiego takiego auta nie ma na rynku i nigdy nie było. Toyota wykazała się wręcz nieprawdopodobną odwagą i nie chodzi o sam design, bo kwestia designu to już są prawie 2 lata, od kiedy Toyota przestała się bać i zaczęła robić auta może nie dla każdego, ale jednak atrakcyjne, również wizualnie. Ale w przypadku CHR-a mamy do czynienia z samochodem, który wygląda niemal identycznie jak piekielnie odważny prototyp, którym kiedyś Toyota kusiła. Efekt jest arcyciekawy, ponieważ jednym ze sposobów rozwijania skrótu C-HR jest Coupé High Ride, czyli coupé z wysokim prześwitem. Dobrze, ja nie mam z tym najmniejszego problemu, ponieważ rzeczywiście sylwetka tego auta przypomina coupé w tym sensie, w którym jest to od kilku lat modne, kiedy suwy, crossovery i inne dziwaczne samochody otrzymują bardziej ścięty tył i zamiast typowego wyglądu kombi bądź hatchbacka robią się czymś w rodzaju właśnie czterodrzwiowych coupé, z tym, że posiadających tylną klapę. Mnie to absolutnie nie przeszkadza, ponieważ urawniłowka jest wstrętna w każdym absolutnie punkcie odniesienia, również w przypadku stylistyki samochodów. A Toyota C-HR ma nie tylko odważną linię, ma również bardzo odważne detale, przy czym niektóre są wręcz odkrywcze, jak na przykład o te klamki tylnych drzwi.
Bardzo, bardzo mi się to podoba. To, że każdy człowiek, który usiądzie z tyłu, nie tylko przestraszone dziecko, zacznie natychmiast odczuwać klaustrofobię, to jest rzecz w sumie wtórna i mało istotna, bo wbrew temu, co się powtarza w różnych marketingowych materiałach, nie jest to i nigdy nie będzie auto rodzinne, chociaż zapewne jako takie będzie typowane i kupowane. Ale dużo częściej, przynajmniej ja tak to odbieram, będzie kupowane na zasadzie tatusiu, albo wujku, albo kochanie, ja chcę tę Toyotę. Ja chcę CHR-a. I absolutnie nie należy się temu dziwić, bo według mnie jest to nie tylko pierwsza, ale od razu niezwykle udana próba ze strony Toyoty podbicia kompletnie nowej grupy klientów. Mianowicie tej, która kupuje samochody frymuśne, fikuśne, ciekawe, nietuzinkowe. A tym samym jest to pierwsza i od razu w pełni udana próba sprzedania technologii hybrydowej, idei samochodu hybrydowego, zupełnie nowej, świeżej, młodzieńczej części społeczności. Bo mimo że to auto występuje jeszcze z silnikiem 1.2 turbo znanym między innymi z modelu Auris, to jednak 90 kilka procent zamówień dotyczy właśnie takiego wariantu, jakim teraz jadę, czyli hybrydy. I powiem tak, to jest tak sprawne auto, że ci, którzy się dadzą namówić na zupełnie nowy design i przy okazji wpadną do pułapki pod tytułem hybryda dla innych, będą zachwyceni. To auto ma dokładnie identyczny zespół napędowy, zespół hybrydowy, jak Prius, jak Auris hybrydowy, czyli silnik 1.8 benzynowy, bez doładowania, i silnik elektryczny. Silnik benzynowy ma mniej niż 100 koni, 98 dokładnie. Pracuje w ultra oszczędnym trybie, tak zwanym trybie Atkinsona.
Silnik elektryczny, który go wspomaga w miarę możliwości przy każdej prędkości i w każdej sytuacji, rozwija moc tak naprawdę nieznaną. I moment obrotowy tak naprawdę nieznany, ponieważ konstruktorzy tym żonglują. W każdym razie łączne osiągi systemowe to jest 122 konie mechaniczne i około 180 Nm. I jedna i druga wartość, jak na dzisiejsze czasy, są najwyżej skromne. Tym bardziej zachwyca to, jak niebywale zwinne i żwawe jest to auto, przy czym żwawość ta sięga również bardzo wysokich prędkości autostradowych. Nie żeby to był demon szybkości i demon zrywu powodujący, że jak wdepniesz gaz, to twarz ci spłynie za uszy, jak to ładnie kiedyś Clarkson określił. Nie. Ale jest to auto naprawdę bardzo żwawo przyspieszające i naprawdę zaskakująco aż zwinne. W tej zwinności bardzo pomaga precyzyjny, świetnie wspomagany układ kierowniczy, bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry, choć ciut za twardo zestrojony układ jezdny, układ resorowania, który ma nietypowo dla takich niedużych hatchbacków oś wielowahaczową z tyłu. Wszystko to razem naprawdę bardzo, bardzo fajnie się prowadzi, a z mojego punktu widzenia ten samochód ma tylko jedną wadę, która potrafi być poważna, a co najmniej, przepraszam za określenie, upierdliwa. Mianowicie, to jest najgorzej wyciszona kabina w jakiejkolwiek Toyocie od co najmniej lat 80. Każdy rodzaj hałasu i opływowego, i toczenia, i, co najgorsze, silnika przenika prawie niefiltrowany do kabiny. To, co teraz sobie jedziemy przez miasto, Nie przeszkadza, bo w sumie jest to dosyć typowe dla toyotowskiego zespołu napędowego wyposażonego w bezstopniową skrzynię ECVT, że jak wciśniemy gaz, to silnik zaczyna wyć, a przyspieszanie auta jest z tym dosyć luźno związane. Ale kiedy się jedzie 100-110 km na godzinę, nie mówiąc o wyższych prędkościach, wycie silnika zaczyna być wręcz ogłuszające. Przy czym nie wiem, czy to jest kwestia samego tego zespołu napędowego, który w innych modelach jest inaczej wygłuszany, czy jest wadą akurat tego konkretnego samochodu, ale silnik benzynowy tak mniej więcej w 2/3 swoich obrotów wydaje dźwięki, nie do końca wiem, jak je nazwać, prawie że poddźwiękowe. W każdym razie jest to coś niezwykle nieprzyjemnego. Naprawdę. Spróbuję to wywołać teraz w czasie jazdy, bo jest to warte przedstawienia. W każdym razie to jest jedyna wada tego samochodu. I to wada, która dla takiej marki jak Toyota oznacza, ja wiem, tydzień wprowadzania poprawek. Dojeżdżam właśnie do obwodnicy i za chwilę będę mógł Wam zaprezentować możliwości głosowe silnika 1.8 w Toyocie C-HR. A na razie powiem jeszcze jedną ciekawostkę. Po mieście bez najmniejszego problemu uzyskuje wynik 4,7 na setkę. Bez najmniejszego problemu i bez najmniejszych prób oszczędzania. W trasie nie jest możliwe zejście poniżej 7,5. I jeden i drugi wynik należy uznać za naprawdę bardzo dobry. Oczywiście z zastrzeżeniem akustyki. Ale problem jest jeszcze jeden, mało dla mnie zrozumiały.
Mianowicie Toyota we wszystkich swoich hybrydach stosuje zbiorniki paliwa o pojemności tak naprawdę niewiele większej od kanistra, typowego zapasowego pojemnika na paliwo. Tu jest niespełna 30 litrów, co przy spalaniu w okolicach 8 litrów na setkę oznacza na styk możliwości przy wyprawie z Warszawy do Wrocławia nową trasą. Uwaga! Prędkość uzyskujemy bardzo szybko, taką jak powinna być. Natomiast dźwiękowo jest to coś strasznego. Wracając do zasięgu na zbiorniku. Nawet nie to jest problemem, że trudno dojechać z Warszawy do Wrocławia. Gorzej, że coś jest nie tak z matematyką pokładową tego samochodu, co tutaj widać akurat na przykładzie nawigacji, która notabene ma spore tendencje do gubienia się. A mianowicie, że za żadną cholerę nie chcą się ze sobą zgodzić najprostsze wyliczanki. Czas, prędkość, zasięg, odległość. Kiedy wyjeżdżałem z Piaseczna do Wrocławia, miałem pełny zbiornik i komputer pokładowy informował mnie, że mam zasięg 858 km. Kiedy wjeżdżając do Wrocławia na ostatnich parach benzyny wjeżdżałem na stację benzynową, wiedziałem, że pokonałem niecałe 400. Więc o co tu chodzi? Z czego ten samochód bierze średnią? To pytanie postawiłem sobie po chwili, kiedy już zatankowałem auto i ponownie zobaczyłem zasięg przeszło 800 km. Czyli tak jakbym wcale przed chwilą nie pokonał trasy, na której samochód palił średnio 7,8 litra benzyny na 100 km. Ale to tylko taki mały przyczynek do stwierdzenia znanego wielu ludziom, że komputery pokładowe kłamią.
W Toyocie było to oczywiste od bardzo dawna, ponieważ kiedy komputer pokładowy na dojeździe na rezerwie podawał zasięg 0, de facto można było jeszcze przejechać około 100 km. Więc należy po prostu przyjąć to z dobrodziejstwem inwentarza. Generalnie wracając do podsumowania. Ten samochód jest prawie że znakomity. Jest z całą pewnością świetny. Jest znakomicie pomyślany, znakomicie wykonany. Wnętrze jest wykończone wręcz z pietyzmem, znakomitymi materiałami, doskonale spasowanymi, świetnymi w dotyku. Naprawdę z ogromną przyjemnością tym się jeździ. Bardzo dobry system audio, znakomite przednie rampy. Jeździć i cieszyć się. Choć ze względu na akustyczną charakterystykę zespołu napędowego nie zgodzę się z polskim hasłem reklamowym Narodziny Gwiazdy. Ponieważ jestem tak stary, że jeszcze pamiętam, że był to tytuł filmu, w którym występowała Barbra Streisand, a do jej możliwości głosowych nikt nigdy nie miał najmniejszych zastrzeżeń. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Zachęcam do subskrybowania tego kanału Pertyn Ględzi. Czekam na Was na swoim fanpage'u facebookowym Maciej Pertyn Pertyński. Dziękuję.